W gospodarstwie Macieja Kazimierczaka w Nowym Dworze koło Bydgoszczy już dwa sezony pracuje siewnik Pöttinger Terrasem C sześć. Jest on wyposażony w system sterowania artis plus, który wymaga tylko jednej pary złączy do sterowania funkcjami siewnika i jednej pary złączy hydraulicznych z wolnym spływem do zasilania dmuchawy. Aby przygotować siewnik do pracy, należy między innymi ustawić na sterowniku rodzaj ziarna i dawkę wysiewu na jeden hektar. Wybrane parametry widać na ekranie sterownika. Wskazuje on także zalecane obroty dmuchawy.
Wskazuje nam, jakie wybraliśmy ziarno. Wskazuje nam, jakie są zalecane obroty dmuchawy. Możemy również wprowadzić masę tysiąca ziaren.
Po wprowadzeniu danych sterownik sprawdza między innymi, czy założony wałek dozujący w aparacie wysiewającym jest właściwy.
Zielony ptaszek wskazuje, że on jest prawidłowy.
Po wprowadzeniu wstępnych nastaw możemy sprawdzić dozowanie nasion podczas próby kręconej. Maszyna posiada poza sterownikiem między innymi sposobność zmiany głębokości pracy przednich talerzy względem elementów roboczych drugiego rzędu sekcji uprawowej. Służy do tego cięgno z kilkoma otworami. W podobny, mechaniczny sposób odbywa się także regulacja głębokości odkładania nasion. Wykonuje się nią pokrętłem z dźwignią. Na nim znajduje się skala pokazująca przybliżoną wartość głębokości pracy redlic nasiennych. Siewnik posiada system zakładania ścieżek przejazdowych regulowany poprzez zamykanie wylotów nasion z dystrybutora. W tej maszynie zamykane są cztery wyloty z każdej strony siewnika. Część materiału siewnego jest wtedy zawracana do rury wznoszącej, gdzie dostaje się poprzez dodatkowe przewody. Nadmiar powstałych w ten sposób nasion w dystrybutorze jest redukowany poprzez automatyczną korektę dawki stosownie do liczby zamykanych rzędów. Siewnik terrasem może pracować bez problemu z prędkościami rzędu kilkunastu kilometrów na godzinę. Producent także przewidział zużywanie się redlic wysiewających, dlatego zaprojektował między innymi regulację położenia ramion rolek dociskowych, jak również możliwość zmiany ustawienia zagarniaczy w zależności od warunków i rodzaju gleby. Ten sześciometrowy siewnik składa się do pozycji transportowej hydraulicznie. Unoszone są wtedy boczne jego elementy. Przejazdy odbywają się na dwóch skrajnych kołach wału, środkowe koła są unoszone w celu zwiększenia stabilności maszyny.